Cześć, nazywam się Marcin Lenkowski i jestem trenerem programowania. Od ponad dwunastu lat pracuję w technologiach takich jak Laravel, Symfony czy Nest, a dziś opowiem Ci o pięciu najpopularniejszych językach programowania i sztuczna inteligencja pomoże nam zdecydować, który język będzie najlepszy dla Ciebie. Ambitne? Tak jak Ty. Pozwól, że opowiem Ci krótką historię. Rozmawiałem ostatnio z Andrzejem. Andrzej jest bardzo ambitny i naprawdę inteligentny. Uwielbia też podróże. Pomyślałem sobie, że programowanie byłoby dla niego świetnym rozwiązaniem. W końcu mógłby sobie pojechać gdzieś zdalnie, popracować stamtąd i odwiedzić wiele, wiele ciekawych miejsc, bo to naprawdę jego pasja. Powiedział mi, że nawet próbował to zrobić. Ba, kupił sobie nawet kilka książek do Javy, ale programowanie nie jest dla niego, po prostu go przerosło. Hmm. No tak, Java może być dość trudnym językiem, jeśli dopiero zaczynasz i nie rozumiesz, czym jest zmienna, pętla e, czy typ. A Java jest językiem w pełni obiektowym. Świetnym językiem, ale raczej nie sugerowałbym go na początek. Jeśli chcesz rozpocząć swoją przygodę z programowaniem, dobrze byłoby zacząć od czegoś prostego. Trochę tak jak wchodzenie na góry. Jeżeli chcesz wejść od razu na Mount Everest, może być dość ciężko, ale jeśli wejdziesz na Gubałówkę, nic ci się nie stanie. Może dostaniesz ewentualnie lekkiej zadyszki.
Grubi mogą się zaklinować.
Nie widzę tu grubych.
Jaki więc język wybrać na początek? Cóż, ja wybrałem P H P. Dlaczego? Wspiera on w pełni programowanie obiektowe, ale go nie wymaga. Jesteś w stanie wdrożyć bardzo proste snippety na swoją stronę internetową i to też będzie działać. Ponadto możesz korzystać z programowania funkcyjnego. P H P to język bardzo popularny. W oparciu o niego stworzono ponad siedemdziesiąt procent wszystkich aplikacji internetowych. Więc jeżeli korzystasz z jakiejś strony, prawdopodobnie jest ona na P H P. Facebook, Wikipedia czy popularna platforma komunikacyjna Slack, te wszystkie narzędzia zostały zbudowane właśnie w P H P. P H P jest językiem otwartym i ma ogromną społeczność, która tworzy nie tylko frameworki, ale również gotowe rozwiązania. Popularny WordPress, Drupal czy Magento to rozwiązania, które nawet bez umiejętności programowania pozwolą Ci wdrożyć fajne strony internetowe, sklepy internetowe i wiele, wiele więcej. Natomiast jeśli chcesz stworzyć swoją własną profesjonalną aplikację, to jest tutaj też bardzo szeroki wybór frameworków. Laravel, Symfony to frameworki, które serdecznie bym Ci polecał i mają one również bardzo dużą społeczność, więc jeśli gdzieś zabłądzisz, jeśli z czymś będziesz miał problem, to bardzo łatwo będziesz się w stanie nauczyć tego i dowiedzieć od innych członków społeczności, co robisz źle i co należałoby poprawić. Więc zdecydowanie polecam język P H P na początek. Ale polecałbym Ci sprawdzić do akompaniamentu język JavaScript.
JavaScript i TypeScript to języki, a tak naprawdę jeden język, bo TypeScript jest rozwinięciem JavaScriptu, pozwalający na tworzenie fajnych stron internetowych. Posiada bardzo dużą społeczność i wiele fajnych rozwiązań. Frameworki takie jak React, Vue czy Angular. Dziś JavaScript to przepotężny ekosystem, który pozwala również na budowanie aplikacji po stronie serwera z wykorzystaniem frameworka Nest. Jeśli chcesz zacząć programowanie, to obok P H P JavaScript również będzie na pewno bardzo dobrym wyborem, bo również wspiera programowanie obiektowe, ale nie musisz go używać. Również świetnie wspiera programowanie funkcyjne, którego też nie musisz na początku się uczyć, a możesz go użyć w bardzo prosty i szybki sposób, po prostu pisząc prosty skrypt i odpalając swoją przeglądarkę, bo każda przeglądarka ma zainstalowany ten język standardowo. No, prawie każda. Kolejnym fajnym językiem na początek może być Python. Ostatnio bardzo dużo mówi się o sztucznej inteligencji. Python wspiera bardzo mocno sztuczną inteligencję i bardzo dużo projektów A I pochodzi właśnie z Pythona. Jest to język prosty, ale osobiście mi przeszkadza w nim parę rzeczy, dlatego że nie zawiera interfejsów, jego struktura jest troszeczkę inna niż w pozostałych językach programowania, ale cóż, jest to zdecydowanie język popularny, nie jest to język trudny i na pewno wiele osób od niego zaczyna. Posiada on frameworki takie jak choćby Django, ale tak jak mówię, większość projektów w Pythonie, mam wrażenie, to są projekty A I, więc jeśli interesujesz się sztuczną inteligencją, Python może być dla Ciebie właściwym rozwiązaniem.
Shepard Commander.
I'd like to find out more about you.
A teraz przejdźmy do kolejnego języka, czyli popularnej Java. Java jest naprawdę świetnym językiem obiektowym. Ma ogromne możliwości, ale zdecydowanie odradzałbym Ci ją na początek. Dlaczego? Dlatego, że jest to język w pełni obiektowy. Jeśli nie wiesz jeszcze, co to jest zmienna, czym jest pętla, czym jest warunek, nie znasz jakichkolwiek podstaw programowania, to wchodzenie natychmiast w język pełni obiektowy może być bardzo, bardzo dużą barierą wejścia. A nie chodzi o to, żebyś się zniechęcił. Poznając na przykład P H P czy JavaScript, bardzo łatwo będzie Ci później poznać Java, jeżeli już zrozumiesz, o co tutaj chodzi. Natomiast zdecydowanie warto. Jeżeli trzymasz w tym momencie urządzenie z Androidem, jest ono oparte o Java. Jeżeli pamiętasz starą dobrą Nokię trzydzieści trzy dziesięć, tak, tą cegłę, którą można było zabić, tak, ona też była napisana w oparciu o Java. W Javie możesz zrobić bardzo, bardzo wiele rzeczy. Projekt Big Data, aplikacje internetowe, gry.
Bardzo, bardzo wiele rzeczy. I Java można zainstalować praktycznie na każdym urządzeniu. Sama Java chwali się, że ma ponad trzy biliony instalacji, co nie dziwne, dlatego że raz napisany kod jest w stanie być uruchomiony praktycznie wszędzie. Java to świetne rozwiązanie i świetny język, ale zastanów się, czy na pewno jesteś na nią gotowy i czy twoje podstawowe umiejętności już jakieś są, żebyś mógł kontynuować swoją ścieżkę.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. <laughs>
Kolejnym popularnym językiem programowania, również w pełni obiektowym, jest C Sharp, stworzony w dwutysięcznym roku przez Microsoft. A był on na początku wykorzystywany wyłącznie do platformy dot net, ale następnie stał się również językiem otwartym i dziś można w nim tworzyć wiele, wiele rozwiązań, choćby takich jak gry komputerowe w Unity, czy też aplikacje mobilne w Xamarinie. Ma bardzo, bardzo fajne wsparcie. Choć z początku był krytykowany właśnie troszeczkę za udawanie Java, to wyewoluował do języka bardzo, bardzo popularnego. Moim zdaniem C Sharp jest o wiele fajniejszym językiem niż Java, prostszym, przyjemniejszym, no ale cóż, jak mówi twórca C plus plus Bjarne Stroustrup, języki są albo krytykowane, albo nieużywane. W tym wypadku C Sharp jest językiem, który polecam, ale również nie jest to najlepszy język na początek ze względu na to, że jest w pełni obiektowy. Poznałeś zatem pięć najpopularniejszych języków programowania. Decyzja, w którym kierunku chcesz iść, oczywiście w pełni należy do Ciebie. Ale użyjmy czatu G P T po to, żeby pokazał nam, jak różni się określone zadanie w różnych językach programowania. Dajmy mu proste zadanie. Niech będzie to aplikacja, która wypisze w kolejnych, em, latach, ile dana osoba miała lat, a jako daną wyjściową niech weźmie po prostu rok. Innymi słowy, jeżeli wpiszę, e, rok dwa tysiące dwudziesty, to dostanę, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym miałem rok, w dwa tysiące dwudziestym drugim miałem dwa lata i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźmy, jak taki kod będzie wyglądał w przypadku języka P H P. Sprawdźmy, jak taki kod będzie wyglądał w przypadku języka JavaScript i TypeScript. Sprawdźmy, jak taki kod będzie wyglądał w przypadku Pythona.
Ok, te proste języki mamy za sobą. Jak widzisz, ten kod jest bardzo łatwy. A jak będzie to wyglądać w przypadku Java? Jak widzisz, ten kod jest obiektowy, więc wiele elementów może być dla Ciebie niejasnych. Nie martw się jednak, wyjaśnią Ci się one na późniejszym etapie. To nie ma w tym momencie zbyt wielkiego znaczenia. Spójrzmy jeszcze na to, jak wygląda kod w C Sharpie. Czy Ty już wiesz, jaki język byłby dla Ciebie najlepszy? Który z tych pięciu byś wybrał? A może wybrałeś jakiś inny? Koniecznie zostaw komentarz i napisz, jaki język jest najlepszy dla Ciebie. A jeżeli chodzi o mnie, to bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy film i za to, że go obejrzałeś. Kliknij subskrypcję, kliknij dzwoneczek, żebyśmy mogli pozostać w kontakcie, a ja obiecuję Ci, że będę Ci pokazywał, jak pisać fajny, efektywny kod, jak rozwijać swoją ścieżkę programisty i jak odnieść sukces w branży I T. Ambitne? Takie jak Ty.